Halo, halo, gdzie ja jestem? Ratunku! Co to za miejsce?
Dzień doberek!
O, dziadek? Cześć, dziadzio.
No, siemaneczko.
A co ty tu robisz?
No, w ogóle to se przechadzałem tak normalnie, tutaj zobaczyłem emeraldy, a wiesz, dziadzio to taki no, że tak powiem, no, lubi se tak troszkę na bogato pożyć, nie?
A, <laughs>
No i widzisz, emeraldy go tak troszkę pokusiły.
dobra, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj odcineczek, gdzie jesteśmy w całym świecie z emeraldów. Moi drodzy, na samym wstępie zostawcie łapkę w górę szybciej niż dotknę dziadka. Dziadek, uciekaj, ja muszę cię dotknąć. Dobra, o, musicie zostawić łapkę w górę, zanim szybko uderzę dziadka.
<laughs>
Dobra, komu się udało, niech napisze w komentarzach dziadzio, emeraldowy dziadzio.
Ała, to było mocne. Ha!
I słuchajcie, kto napisze taki komentarz, dostanie serducho, więc zobaczymy, kto szybciej zostawi łapkę w górę. No i pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Również zapraszam do dziadka, gdzie oczywiście serie, różne fajne serie z Minecrafcika, więc kompletnie fajnie.
Dokładnie.
Moi drodzy, co? Dziadek, może byśmy ustalimy jakieś zasady, co?
No to teraz mamy wyzwanie.
Może jakieś zasady, no może na początek.
Dobra.
Dobra, ja pierwszą zasadą jest taką, że musimy znaleźć diamenty, może gdzieś będą.
Masz jakiś pomysł?
O kurczę! Po drugie, musimy uciec od tych szlamów, bo zobacz.
Dobra. No. A ja wolno biegam, ale dam radę, spokojnie.
Dobra, bo musimy powoli biegać, słuchaj, bo jedzonko się kurczę nam kończy.
Ale ładny kot.
O, kotek, patrz, kotek ucieka. Dobra.
Czemu on ucieka przede mną? Kocurze ty jeden.
Ty, słuchaj, w ogóle w tym świecie jest taki mankament, bo jeśli podejdziemy do każdego z villagerów, no to jeśli oni chcą kupić cokolwiek za emeraldy, to jeśli uda nam się je zdobyć, no to słuchajcie, jesteśmy najbogatsi.
A dobra, nieważne. No. To będziemy bogaci.
Dokładnie, możemy sobie kupić wszystko, co tylko chcemy.
Dobra.
Dobra, dziadek.
A ma to tuner, jak będziesz miał diamenty?
Wow, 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 wow.
O nie! Czekaj, obronię cię, obronię cię!
O, skrzynka.
Jak będziesz miał diamenciory, no to rób kilof od razu.
Dziadek. Ale dziadek, chodź tu do mnie, chodź do mnie. Chodź, chodź, chodź tutaj.
Dobra, gdzie ty?
Chodź, musisz mi pomóc, szybko, tutaj, patrz.
Gdzie ty? O.
Dziadek, ratuj, bo mam jedno serduszko. Ja mogę zginąć.
Ja mam jedno, dwa pół serduszka mam, przepraszam. Przepraszam, ale mam...
Jezu, ile tego jest! Kurczę. Dobra, chodź ze mną, musimy razem chodzić, nie możemy się oddzielać, to jest kolejna zasada.
Dobra, no racja, bo...
Musimy wychodzić razem.
Mhm.
Dobra, idziemy teraz do tego domku.
No.
Chleb! Mamy! Chodź, dziadek, będziemy głodni!
Masz chleb!
Nie będziemy głodni, patrz! Dobra, proszę bardzo.
Dobra. Nom, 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 nom.
Okej, mogę ci dać jeden kawałeczek, proszę bardzo. I ziemniory, to ziemniory byśmy musieli.
No, już mam dwa. Nom, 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 nom.
Dobra, wiesz co?
Dobra, matruner, bo ogólnie jest przypał. Jest przypał, bo tu jest pełno slajmów, a slajmy są takie...
Dziadek, musimy Kolejna zasada, trzecia zasada, musimy przetrwać noc.
Fu, niedobre. No.
To jest ważne. Ale bez łóżka.
Dobra.
To jest bardzo ważne.
Bez łóżka?
Tak jest.
Damy radę. Dobra.
Dobra, co to? O, dzień dobry panu.
Tutaj jest jakiś ziombelek.
<gasps> Patrz! Możemy mieć ten, zbrojkę. Patrz, za 7 szmaragdów, tylko musimy je zdobyć.
Poczekaj, bo... No.
O, ale super, dobra, damy radę, na pewno damy radę, na pewno damy radę.
To słuchaj, zacznijmy może od drewna.
Tam jest kowal, chodź do kowala.
Chodź, idziemy od drewna. Chodź, idziemy, zaczniemy sobie od drewna.
Drewno? Dobra.
Tylko szybko, szybko musimy je wydobyć, bo ten szlam zaraz do nas przyleci. I musimy zrobić sobie pierwsze rzeczy, takie drewniane.
No, nie lubię szlamów. Diamenty, no, chciałbyś.
Uważaj, za tobą! Plecy! Plecy, dziadek!
Bije mnie, bije mnie! Ale ja go normalnie.
Dobra, ja kopię w tym momencie. Szybko, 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 szybko.
I teraz taki dziadzio jest.
Wow, dobra. Wykopałem, wykopałem. Dziadzionio, dziadzionio.
Biegnijmy. No.
Okej. Czekaj.
Dobra, co tutaj mamy?
O, pszenica. Czy ona urosła, dziadek? Ty jesteś farmerem, musisz mi powiedzieć.
Nie, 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 jeszcze nie urosła, jeszcze nie.
Nie? To zostawiamy. To zostawiamy.
Poczekaj, podmucham. O, o.
Wow, marchewki!
O.
Marchewki biorę. Dobra, bierzemy marchewy, będziemy jeść.
Dobra, matruner bierz, bo mnie gonią szlamy jedne.
Szlamy. Dobrze, czekaj, zobaczymy, czy tutaj jest jakaś skrzynka. Dobra, jest skrzyneczka, mamy kolejne jedzonko, świetnie.
I co masz? Jedzonko tylko, no kurczę, dobra.
Sadzonka. No i mamy łóżeczko, superancko.
Masz, zniszcz kolejne.
Kolejną zasadą musimy zrobić emeraldowy domek na tym świecie.
O, ale a ja chcę domek emeraldowy, ja lubię takie rzeczy. Tam widziałem kowala, może u kowala będą jakieś takie, wiesz, diamenciory.
O, dobra, to chodź, lecimy do kowala, zobaczymy, czy coś tam, cokolwiek jest.
Chodź, otwórz skrzynkę pierwszy, proszę, będę uprzejmy, otworzyłem ci drzwi.
Dobra, czekaj, tutaj nic nie ma akurat, w piekarniku nic nie ma. Wow, emerald, diamenty!
O!
Dziadek, mamy diamenty, jesteśmy bogaci!
Ja wezmę spodnie, bo tak jakoś będzie mi fajnie we spodniach chodzić, dobra, nie obrazisz się?
Oż ty, dobra, to ja biorę miecz i wszystkie diamenty. Ty!
Dobra, to zrób kilof, zrób kilof.
Słuchaj, jak my znaleźliśmy... O, patrz, buraki, dziadek, będziemy bogaci!
Buraki! Wow!
Będziemy mieć co jeść.
Abym sobie zjadł, wiesz co? Wiesz, co bym sobie zjadł?
Co?
Barszczyk. A, albo że mnie.
Uważaj, dziadek!
No, abym sobie taki barszczyk, no.
Barszczyk, okej. No to możemy zrobić barszczyk, bo mam jednego buraka. Ale słuchaj, musimy przejść kolejne domki.
O, kurczak.
Musimy zwiedzić kolejne domki, ponieważ tutaj musimy ogarnąć...
Fajna wioska, fajna wioska. Pierwsze co?
O, dziadek, tutaj ile jedzonka jest. Dobra, zostawiam ci trochę.
Ja wezmę sobie też trochę. Dobra, matruner, masz drewno, tak?
Zostawiam ci trochę.
Masz drewno? To zrób może crafting.
Mam drewno, robimy crafting, dokładnie.
Tak, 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 dokładnie.
Zrobimy crafting.
Ja cię będę osłaniał, będę tu ich normalnie bił, jak cię będą chcieli uderzyć.
Szybko, dziadek, dobra, ja robię... Czekaj, co robić? Diamentowy kilof? Szybko.
Diamentowy kilof, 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 no.
Diamentowy kilof, uwaga, cyk! Mamy! Diamentowy kilof! Dziadek, patrz.
Musimy się nim podzielić, bo ogólnie to ja nie mam żelaza ani diamentów.
Emeraldy! Dobra, dobra. Ja zbieram sobie emeraldy i idę sobie kupić fajne rzeczy. Dziadek, jesteśmy bogaci, rozumiesz to? W tym momencie jesteśmy mega bogaci.
Znaczy, no ty jesteś, bo ja nie mam żadnego emeralda na chwilę obecną.
To... Czekaj, to ja ci dam im jednego.
O, dzięki. Dobra, idę sobie kupić coś fajnego.
<laughs> Dobra. Dobra, to czekaj, musimy tego typka znaleźć, co on tu sprzedawał. To chyba jest to.
O, mam osła.
To chyba jest on. Czekaj. <gasps> U, biorę to, biorę to, biorę to, biorę to, szybko!
I co? To jest on?
Czekaj.
No.
Okej, mam superanckie miecze. Mam superanckie miecze, proszę dziadek.
Pokaż.
Trzymaj. Będziemy kozacko się tutaj bronić.
O, będziemy mogli bić tego. Będziemy mogli bić te slajmy.
Odrzut jeden. Patrz, tu konie. Konie jeszcze są. Dobra, ale gdzie jest ten sprzedawca, który tutaj był?
Tam jest osioł jeszcze jakiś.
Słuchaj. Ten sprzedawca, który gdzieś tutaj się...
Zobaczę.
O, jest, mam go. Dobra, to kupuję. Słuchaj, to kupuję. Dwa razy spodenki i dwa razy klatę kupię.
Kupuj, kupuj. No.
Albo jeszcze!
Dobra, dobra, dobra.
Co mnie tam stać? Słuchajcie, stać mnie to ja sobie kupię.
Oj.
Ej, a co się stanie, jeśli ten paseczek na górze się kupi?
Dobra, ja sobie kupiłem kask.
Wykupić wszystko?
Wtedy dostanie nowe rzeczy dostanie. Do, wiesz, do handlowania.
Tak? O! Ej, to kozacko, to ja biorę, słuchaj, jeszcze emeraldy.
No. Zobacz co ma, zobacz co ma. Za 4, zobacz.
Wow, ej, to... <gasps> Co?
Fajnie by było żelazo ogarnąć.
Nogawice kolcze! Ej, bierzemy to, patrz. Chcesz nogawice, czy co chcesz?
Nie, ja mam spodnie własne, ty załóż sobie.
Ty, to czekaj, patrz. Patrz, ile nogawic będziemy mieli, patrz. Patrz na to, dziadek.
Marnujesz emeraldy, no nieładnie tak.
No, <laughs> jakby tutaj brakowało.
Albo w sumie, kto nam zabroni, jesteśmy bogaci.
Właśnie, patrz, gościu jest zadowolony. <gasps> Patrz, za diamenta szmaragd jest i wiadro lawy. Okej, ej. Lawa! A właśnie.
Przyda... O, generator kobla.
Słuchaj, bo my potrzebujemy... Chciałbym jeszcze zrobić portal do Netheru. Dałoby radę? Myślisz, że znajdziemy gdzieś tutaj... Kurczę, gościu, wynocha!
Wiesz co? Myślę, żebyśmy musieli pójść do innej wioski, ale dalej damy radę.
Damy radę, nie? Jak coś. Dobrze, słuchajcie, bo jesteśmy tu mega ustawieni.
No.
W ogóle tutaj jest stół alchemiczny, więc można by było kozackie rzeczy. Dziadek, ratuj!
Ha! Ha! Ha!
Ty, a z tym odrzutem to chyba kozacko się nich bije, co?
Dałem radę.
Pa.
Znaczy powiem ci, że no lepszego miecza nie miałem. Ha, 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 ha. Normalnie. Łatwizna z takim mieczorem.
Okej. Dobra, szukamy kolejnego typka, który coś będzie chciał nam sprzedać, cokolwiek.
Matruner, bo zaraz będzie noc i tutaj będzie dużo potworów, bardzo dużo.
To dziadek, szybko, szybko robimy ten domek. Szybko, szybko, szybko.
Chałupę. To ja
A, mam takiego tipa jeszcze. Wiesz, że ja już kiedyś nagrywałem taki odcinek z diamentami i jeśli creeper wybuchnie, to słuchaj, to od razu wszystkie wszystkie bloki po prostu rozwala i możesz je zebrać po prostu, nie?
No. No. To zbiera? Bloki.
Dobra, znowu ten dziad leci duży.
Dobra. Ha.
Go, wal go, dziadek, odrzut.
Ha. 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 Ło, ale poleciał.
Wow!
O, nie żyje.
No to jest całkiem fajny ten odrzucik.
A.
Dobra, dziadek, uwaga, bo się zbliża kolejny tank.
No. Tak.
Dobra, czekaj, czekaj, gdzie byśmy się tutaj ulokowali?
Za tobą.
Czekaj, byśmy się...
Weź gdzieś w środku wioski, bo tam jasno. Ha.
Dobra, to może tutaj zrobimy, patrz.
No, superancko.
Cyk.
Poczekaj, biegnę do ciebie, bo walczyłem z...
Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, dobra. Pierwszy domek musimy ogarnąć sobie, jak najszybciej się tylko da. Dobrze, emeraldowy.
No.
Mieszkałeś kiedyś w emeraldowym domku? Bo ja nigdy.
No, jeszcze mi się nie zdarzyło mi się, ale teraz będę mieszkał.
Kolejny dziad! Ała! Ała!
E tam. Gdzie ty jesteś?
Ała! Dobra, leży. Creepery! Są creepery, chodź! Musimy je zdetonować. Chodź, to jest kolejna nasza zasada, że musimy szukać creeperów teraz.
Dobra, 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 dobra.
Chodź, dziadek, do mnie. Ja tutaj zacząłem cokolwiek budować. Nietoperze jeszcze latają, słuchajcie, tutaj.
Okej.
Dobra, dobra.
Dobra, creepery, wybuchacie, wszystkie, wszystkie po kolei teraz. Cyk.
Matruner, bo ja się zgubiłem we wiosce.
Wow, on świeci! Nie, to tylko jeden blok i to nie działa tutaj, dziadek, musimy kopać. Lipa.
To kop, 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 kop.
Dobra, rozwalił, jest, tylko jeden blok, słabo, słabo, myślałem, że trochę lepiej będzie to wyglądało, ale to muszą być chyba rudy, wiesz? Bo jeśli są rudy, to faktycznie będzie działało, no.
Rudy? O kurde, atakują mnie wszyscy.
Dziadek.
Ha, o. Ha, o.
Słuchaj, ja muszę wykopać tutaj emeraldowe bloki. Czekaj, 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 kopię, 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 kopię.
Dobra, kop, kop.
Dobra, idzie. O, wow! Gościu! Patrz, jak on się na mnie sfokusował. Teraz ty, tak? Ty jesteś taki cwaniaczek? Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, leżysz, gościu. Dobra, dziadek.
Kurde, bele mole, bo ja się zgubiłem.
No gdzie się zgubiłeś? W wiosce?
No, normalnie jestem w środku wioski i ciebie nie mogę znaleźć.
Misja poszukiwanie dziadola. Dziadek.
O, jesteś, dobra.
Dziadek.
A, bo ty tam byłeś ciągle.
Patrz, ile tu mobów jest. Patrz, ile tu jest mobów. Dobra, ziomeczki.
Ja tam normalnie z nimi to na cześć jestem. O, jednak biją mnie, jednak nie, jednak nie.
Ty, ja w ogóle bym chciał żelazo kupić od kogoś, ale chyba nie pyknie.
No, przydałoby się, bo wtedy...
Ty, a powiedz mi, czy można z na przykład narzędzi uzyskać żelazo?
No.
Na przykład, nie wiem, spodenki wrzucasz gdzieś i dostajesz tego, o, iron!
Wiesz co? Chyba nie, ale wiem, że zombie może dropnąć ci ten żelazo.
Ale to za mało, ja chcę więcej, rozumiesz?
A, zaraz zginę, zaraz zginę.
Dziadek, ja się chowam do domku. Ja tutaj się podkopuję i będę sobie emeraldy wykopywał, wiesz?
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Bo nie widzę innego sensu, jeśli po prostu tyle mobów jest. Musimy zrobić emeraldowy domek.
O!
To jest nasza podstawa. Ty, dziadek, masz łóżko gdzieś tam?
Co? No, poczekaj, zaraz do ciebie przyjdę, bo miałem małe problemy.
Nie, znajdź łóżko i się połóż. Znajdź łóżko i się połóż i powiedz, jeśli to zrobisz, bo tu mobów jest za dużo po prostu, żebyśmy cokolwiek zrobili.
Dobra. Dobra, to ja idę znaleźć sobie łóżko, zaraz będę. Tylko by ty wszystkie łóżka niszczyłeś normalnie.
Dobra.
Nie wiem po co.
Dziadek, zebrałem tylko jedno łóżko. Szybko kładź się, dziadek, bo będzie lipa.
A! Potwory! Potwory!
Dobra, jest cisza na razie. Ale ciekawe, czy my zaśniemy, jeśli tu potwory są.
No właśnie, nie zaśniemy. O, śpię.
<laughs> Ty, no ja pewnie bym się położył.
I co?
A nie, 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 są potwory. Czyli muszę się wkopać jeszcze niżej. No ja chcę emeraldowy domek zrobić, dziadek.
Ja też śpię normalnie.
Słuchaj.
Spokojnie, twoja rozczochrana matruner, dam radę.
Dziadek, teraz jest akcja taka. Bierzemy wszystko, co się tylko da.
Znaczy ja już chrapię, nie?
I...
Nie wiem jak ty.
Leżysz już? Dobra, dziadek, nie chrap, bo masz przestery. Wow! Co to za blok? A nie, to jest ten, do skały macierzystej się dokopałem, słuchaj, dziadek.
Tak? To ty normalnie, o kurde.
O, leżę, leżę, leżę. Mam postęp dokonany, słodkich snów. Super. Okej.
Ha! Wstałem.
Jest dzionek. Pięknie, dzień dobry, nowy dzionek.
No i dzień dobry dzionku nowy, ty. Ale tu dużo potworów, osioł jest tutaj nawet.
Dobra. Ja muszę się stąd wydostać. Czekaj.
Okej. Dirt. Ty, właśnie, dobrze, że tutaj ogólnie dirt można znaleźć, więc tyle spoko. Dobra.
Jest dirt?
Jest, jest przecież na drodze, nie?
O, cześć.
Okej. Dobra, kolejny domek. Znaczy kolejny. Pierwszy domek zaraz nasz powstanie. Tylko dziadek szybko ogarnia jakieś drzwiczki. Ogarniaj drzwiczki.
Dobra, dobra, już ogarniam.
Cyk, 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 cyk. Dobra, tak. I mamy już pierwsze ścianki. Dobra, nie będzie to duży domek.
Ja kopię drewno.
Nie będzie to duży domek, bo niestety, ale to jest budulec taki trochę ciężki. Kurczę, podskocz tam. No dobra, pyk. Okej.
Jakieś drzwiczki, dobra, już zaraz będziesz miał drzwiczki. Jedne wystarczą?
I dwojga.
Dobra. To już będą, już będą.
Dobra, o.
I cyk, i gonię cię, idę do ciebie. Ram, pam, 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 pam.
Tutaj musisz postawić, słuchaj. I tu musimy zrobić jedną szybę. Ty, czy my znajdziemy tu piasek, żeby zrobić domek?
Wiesz co? Myślę, że w tej wiosce raczej nie, ale jakbyśmy poszli do innej, to kto wie, może by tam piasek był.
Oła, ała. Czekaj, to ja zrobię tylko daszek. Okej. Ty, a nie możesz ogarnąć jakiegoś kilofa jeszcze?
No. No jak właśnie mam ogarnąć ten kilo? Bym musiał się wytradować jakoś.
O, trzymaj, patrz, co mam.
Diamenciory? Ło, o dobra, no to było trzeba tak od razu. Ha! Dobra, mam.
Dobra, ja szybko muszę dokończyć ten daszek, bo tu mopki już od razu lecą. No jest mega utrudnienie z tymi slime'ami, nie? Mega utrudniona sprawa.
No te slimy są potężne. Ale cały...
No ale tak, to jest ogólnie taki płaski świat, słuchajcie, więc na płaskim świecie zawsze się pojawią te mopki, nie?
Oj, oj, oj!
Dobra. Jeszcze tylko jeden emerald, błagam. Gościu, czekaj, muszę zjeść coś. Okej, jeszcze marchewę zjem i tego gościa pocisnę. Wynocha! Wynoś się!
I co? Dajesz radę?
Wynoś się!
O kurde, kolejny mnie tu atakuje.
Dobra.
Te slimy to są takie potwory duże.
Oh my god.
Co jest?
Oh my god. Dobra, jeden bloczek.
Uratuję cię!
Jeden bloczek i domek będzie gotowy. Creeper! Nie!
Ja mam bloki chyba jakieś, 4 mam.
O, to już zrobiłeś kilofek, świetnie. Ej!
Tak, zrobiłem, no.
Nasz pierwszy domek został naprawdę kozacko zrobiony. Ty. Ale nie, uważaj, bo to creeper jest.
No.
Za ścianą. Przy drzwiczkiem.
Creeperitto.
No i musimy jeszcze jakieś okna ogarnąć. Dziadek, masz pomysł? Musimy albo ze szkła zrobić, albo z krat.
Albo skrat!
<gasps> Patrz! Tu jest szyba! Patrz, tam jest szyba.
Ale nie wydobędziemy jej chyba.
Ty.
Bo ona się zbije.
Farmer, co on ma? Pszenicę zamiast emeraldów. Po co nam emeraldy?
No nie wiem, po emeraldów to aż za dużo aż mamy.
Po co on chce te emeraldy? Czekaj, lawa. Okej, mamy lawę.
Dobra.
Czy my udałoby nam się zrobić portal do Netheru?
Wiesz co, byśmy musieli... Oj, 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 byśmy musieli mieć więcej obsydianu i jak już to byśmy musieli mieć wiaderko z wodą, ale nie mamy chyba wiaderka. Masz wiaderko?
Jest! Kratę mam, kratę mam, kratę.
Też mam jedną, masz, łap.
No to lecimy szybko okno robić, dawaj ze mną, chodź.
Dobra, dobra.
Ewentualnie możemy iść do innej wioski i tam jeszcze poszukać.
Hopsasa. No, dobry pomysł.
Ła, kurcze! Goście, wynocha.
Balta się. Pyk.
Dobra, zostawiłem tutaj ci...
Pyk.
Oj. O, o, o!
Pyk. Pagram w ping-ponga Creeperito. Dobra.
Ha, dobra.
Dobra, o, kratę masz i z tej strony cyk.
No, już postawiłem.
Mamy to, dziadzio!
No i piękny domek, no.
Kozacko wyszło, piękny domek, ale piękny, beznadziejny nam wyszedł, <laughs> powiem ci szczerze.
Jeszcze nam tylko pochodnie zostawię. Mi się podoba.
Ej, możecie napisać w skali od 1 do 10, jak wam się podoba domek z emeraldów, który zrobiliśmy.
Napiszę 10. To mi się bardzo podoba.
Ty, kolejna sprawa. Wiesz co?
No.
Musimy chyba znaleźć kolejną wioskę. Czekaj, ja wezmę render distance, może zwiększę. 46, to chyba jest całkiem sporo. Ja wioski nigdzie nie widzę, dziadek, wiesz? Jest lipa.
Też nie widzę. Trzeba będzie iść daleko, daleko, daleko. A masz jedzonko jakieś w ogóle? Bo ja już normalnie z głodu umieram.
Mam 9 chlebka tylko.
To daj mi chociaż jedną troszeczkę.
Ej. Czekaj, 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 czekaj. Tu jest farmer, ale on chce ziemniaki za emeralda. No to jest bez sensu w ogóle trade.
On taki bez sensu, no.
Bez sensu trade. Czy tam będzie wioska, czy tam, w ogóle nie wiem gdzie lecieć. Wiecie co?
To chodź przed siebie może, tam będzie chyba.
Dziadek, musimy ogarnąć obsydian, wiesz co? To tak. Musimy zrobić portal do Netheru w tym odcinku, więc spróbujemy to zrobić, co?
Mhm.
Co ty na to?
Dobra.
Tylko musimy jakoś wodę doprowadzić do lawy. To tyle. Okej.
Wodę do lawy, no kurczę, ja bym chciał jakiegoś takiego, co mi da na przykład żelazko, to by było fajne.
No, jakby coś takiego ogarnąć. Dobra, słuchajcie. Idziemy do kolejnej wioski, spróbujemy ogarnąć coś jeszcze, żeby żelazo zdobyć trochę, chociaż lawę powylewać i wtedy już możemy ogarnąć sobie portal, więc to by było kozackie. Dobra, to dziadek, lecimy, ja lecę w tamtą stronę.
No.
Dziadek, mamy wioskę, mamy wioseczkę, musimy znaleźć żelazo.
O! A mnie nogi bolą od tej wyprawy. Dobra, wiesz co, to pójdę sobie za tobą, ty prowadź, bo...
Chodź. Ty, czekaj, dobra, patrz. <gasps> Jaki super kozacki domek, ale piękny. Ty, dziadek, podoba ci się?
Ale... No, lepszy niż nasz emeraldów normalnie.
<laughs> No na pewno. Mimo tego.
Ale widoki to ma takie średnie.
A, bo tutaj jest krosno, tutaj gościu, który maluje banery. Ty, naszą wioskę widać, bo z tamtej wioski przyszliśmy.
Wełnę mam.
Wełnę skąd?
Ale to się nie przyda. No tutaj w podłodze to wełna jest.
A, dobra, dobra, to tam wełna, to tam wiesz, nam jest w ogóle niepotrzebna.
Nie przyda się, no właśnie.
Ale tutaj jest skrzyneczka, proszę pana. Tu jest skrzyneczka.
I co, było coś tam?
Jezu, patrz dziadek, co tu jest! Wow!
Poka.
Zobacz na to.
Przecież to włożyłeś, kłamczuchu, ty jeden.
<laughs> No, chciałem cię strollować. No jakbyśmy ogarnęli jakieś żelazo czy coś.
No.
Czekaj. Tam jest golem. Wow, on się klepie z tymi ziomkami.
To ja... O kurde, on nas broni, on jest ziomalem naszym.
Ty, dziadek, a on nie... On przypadkiem nie dropi żelaza?
Tak, faktycznie, no.
To weź go uderz.
Dobra, poczekaj. Ha, ha, ha.
A co ty robisz? Wow, dziadek!
No, patrz to, poczekaj.
Wow! Czekaj, goni mnie! Dziadek, bo jak cię capnie, to... Wow, kurde, jaki kozak!
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czekaj, co ty się Dropnął?
Ha! No, 3 żelaza, proszę.
O, super, mamy wiaderko. Ty, no to...
No i zaraz będziemy mieć wiaderko, to damy radę zrobić.
No to musimy lawę ogarnąć. Lawę, lawę, lawę.
Lawa była w poprzednim.
Tak, tutaj chyba nic nie znajdziemy. Czekaj, obejdźmy do końca. Czy tutaj coś jeszcze jest?
Lawa jest tylko w...
O, skrzyneczka, świetnie.
O, skrzyneczka. O, żelazo kolejne. To do doniczki może.
O, pięknie, dobra, mamy 5 żelaza, świetnie, ty. To dziadek, musimy znaleźć jeszcze jedną wioskę i ogarnąć ile kawałków żelaza, tego.
No to lecimy.
Ile kawałków tego, lawy, nie?
O kurde.
Ile wiaderek lawy musimy mieć? Bo to jest pytanie, no.
Wiaderek lawy to tak 3, 6, 7, 8, 10.
10, o kurde, to będzie dużo szukania.
No, no to biegnijmy.
Dobra, to czekaj, to wrócimy do naszej wioski, tutaj będzie punkt bazowy w naszej wiosce i tam, słuchajcie, zaczniemy robić już portal, więc może nam się uda. Dobra, słuchajcie, mamy tak, tutaj mamy dwa kawałki lawy, czyli no musimy na pewno skraftować.
Pada tuner!
O, co tam, dziadek?
Pada tuner! Ja że się zmachałem. Byłem we wiosce normalnie i nie zgadniesz to.
No i co, znalazłeś coś?
No, zobacz, co znalazłem.
Co?
Patrz. To znalazłem.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę lawę najpierw ogarnąć. Dobra, co znalazłeś? Pokaż.
To.
O Jezu, weź ty dziadek.
Nie no, żartuję, mam lawę i obsydian.
Dobra, wiesz co? Sobie żartujesz ze mnie, ja tu poważne rzeczy chcę zrobić. Czekaj.
No zobacz, mam lawę i obsydian.
To ta... Co? Masz lawę i obsydian?
No. No to był żart.
Oż ty. Pokaż.
Dobra, no patrz. Tu lawa.
Uważaj, dziad!
Aha!
Dziad za tobą.
Bo był tam taki podwójny kowal i w tym kowalu najpierw była lawa, a potem była ta.
No to kozacko, to pięknie, no to akurat dobrze się składa.
No. Ha!
Dobra, musimy oczyścić trochę teren. Dobra, tutaj lawę zalewamy, patrz, cyk. Tutaj kolejną.
Dobra, to zalewaj.
Tutaj kolejną.
To zalałem drugą.
O, masz jeszcze lawy więcej.
No. Tak, i zalać.
Dobra, to czekaj, weź to zalej. Zalej szybko. Okej, obsydian się zrobił.
No.
Czekaj, teraz musisz wodę, ale gdzieś dalej, troszkę dalej.
Tu. Tutaj, dobra.
Czekaj, niech one się spalą, wiesz co? Czekaj, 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 niech one się spalą. Zrobimy tutaj trochę, przyczyścimy teren.
Chwila, bo tu się zrobi wtedy. Oj, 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 bo tu się wtedy zrobi ten.
Dobra, niech one się palą, elegancko. Ile tych małych dziadygów.
O.
Dobra, pięknie.
Dobra. Trzeba wykopać to, bo tutaj się zrobiło.
Dobra, czekaj, to teraz tak. No wynocha, dziady małe!
Tutaj.
Okej, i co, pykło?
Ha! Super.
Dobra, świetnie.
Tak. I tutaj mamy...
Ile masz tego obsydianu? Powiedz, że wystarczy. Powiedz, błagam.
Nie wiem właśnie. Ha!
2, 3. Czekaj, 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 nic nie rób, nic nie rób.
Co teraz? No.
Teraz ja muszę postawić tu, to tutaj dwa kawałki.
Mamy!
Pięknie, mamy to, dziadek, dobrze.
A masz żelazo?
Czekaj, o, sorry. Czy ja mam dwa kawałki.
Masz żelazo może? To daj mi jedno, to ci coś pokażę.
Zrobić noż... A, bo tych... O Jezu, już prawie nożyce zrobiłem, zmarnowałem prawie żelazo, dziadek, byś musiał znowu iść.
Patrz. Hokus pokus, czary mary, bua! I się pali.
Jest! Mamy to, dziadek, pięknie! Brawo, piąteczka, piątunio.
Chodzimy?
Cyk, cyk, cyk.
Uwaga!
Wow, czekaj!
A! Pali się.
Jezu. Dobra, dziadek, przechodzimy do portalu.
Tak.
Dobra, moi drodzy, to by było na tyle.
Dawaj.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Dziadzio, dzięki za pomoc. Udało nam się, więc wpadajcie również na kanał Dziadziula, bo słuchajcie, niebawem pojawi się odcineczek również ze mną.
Nie ma sprawy.
No i wbijajcie również do mojego sklepu matrunertetris.com, no i na główny kanał. Moi drodzy, dobijmy pod tym odcinkiem ze 4000 łapek w górę, a nagramy kolejny taki odcineczek mega, mega fajnie i bardzo spoko mi się podobało. No i więc co? Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!
Pa!